Hejka, tutaj co jest w mojej kosmetyczce. Ten film miał wylecieć wczoraj. Nie udało się. Mhm. E, nawet nie z mojej winy. Ale dobra. Zaraz go w ogóle wstawiam. Znaczy nagram, wstawiam. To jest co mam w mojej kosmetyczce. Ocena kosmetyków. Jezu. Ocena kosmetyków. Mm, ocena kosmetyków i... I pokazanie, co mam w kosmetyczce. Dobra. Pierwsza. Zaczynamy! Jak pierwsze to taki balsam. Balsam? No balsam. Balsam do ust. Z Face Boom. On jest wiśniowy, shake, jakby shake wiśniowy. I ja szczerze, fajny, fajny. Oceniam. Szczerze, jak mam ocenić, to sześć na dziesięć. Dobra, pędzle będę ten, to chodzi o kosmetyki. Teraz mam taki puder i to jest mój pierwszy pu- puder od Wibo, taki mut. I on jest szczerze super, bardzo mi się podoba. To mój ulubiony kosmetyk, dosłownie ulubiony. dziesięć na dziesięć. Kocham. Konturówek nie będę pokazywała, bo ja mam ich tak dużo. Um, ty podniosłam, dobra. Mam taki w ogóle korektor. Nie zwracam uwagi na to, jak wyglądam, dobra. Nie zwracamy. Mm-mm, nie zwracam. Dobra, taki korektor z Eveline. Taki. I to jest y, dwa i pół odcień. Używam, więc on super. Y, dziesięć na dziesięć. Taki. Tu nie ma już w ogóle zamknięcia. Y, to jest do, tu do brwi, do brwi. To jest od Wibo też. Ej, bo ja to za szybko oceniam wszystko. Ja to kosmetyki może pokażę, jak będzie za mało filmu, jak będzie za mało minut, bo ja chcę powyżej jeszcze dziesięć minimalnie. Aż i kończę za niedługo, więc dopiero minutę nagrywam. Znaczy no już dwie minuty około będą z tego, albo trzy. Kurde, ja muszę poprzedłużyć, ja muszę się rozgadać. Tu. <laughs> Fajny, bardzo mi się podobał, jakby... Nie wiem, otworzę tak, nie, nie otworzę nawet, bo to jest już trochę zepsute. Szczerze, fajnie, daje taki kolor, taki bardzo fajny. No, dobra. Yy, oceniłam? Nie wiem. Jak nie, to już takie sześć, siedem. siedem chyba na dziesięć. Dobra, teraz mam taki róż z Eveline, też z Eveline. To jest cztery in jeden Wonder Match. To jest odcień zero cztery.
On jest też jakby do ust. Nie używałam do ust, używałam na policzki i ja muszę go bardzo mało jakby dać, takie małe kropki, jak chce się taki bardzo mały efekt. A jak chce się taki mocny efekt, to trzeba taką pełną kropkę dać, taką. Kiedyś nagram, kiedyś nagram, kiedyś nagram, jak będę to robiła, szczerze, bo mi się teraz nie chce. Kolejny, kurde, chwila, bo tu jest wszystko brudne jakieś. Żeby nie było, że ja taka brudna jestem. Czy coś, że to było brudne. To jest taki, też korektor z Eveline. To jest zero cztery. Nie, tak, to jest czwóreczka. Dobra, szczerze. Nie chciałam się konturować, pokazywać. Za mało jest filmu, więc muszę. Nie wiem, czy oceniłam ten korektor, ale to jest odcień niż ja mam, więc szczerze takie... Szczerze? sześć. Nie, nie. siedem i pół na dziesięć. Taka konturóweczka. Taka. Nie, patrzcie, czy widać, ale widać. Dobra. Ona jest z Love, Lovel, Loveli, Lovel, Loveli, no. Tak. <clears throat> Oceniam takie... Nie, nie cztery. osiem na dziesięć. Taki z Bielendy make-up. <laughs> Taki... Kurde! Taki z Bielendy. Utrwalacz czuczu. Super jest, tylko... Kurde, chwila. Na początku było spoko, teraz nie sprawdzam się, odkąd mam puder, użyłam puder, bo mi się nie sprawdzał już, ale na początku super był, super był. Jak ktoś nie ma pudru, a ktoś nie ma pudru i nie chce kupować, polecam, polecam. Ale jak ktoś ma pudr, jak ktoś nie ma pudru, a chce kupić, ten polecam, ten polecam. Kocham, najlepszy, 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 naprawdę. Dobra, tu jest taki eyeliner, o. Ma tutaj końcówkę z gwiazdką. O, otworzyłam akurat na tej z gwiazdką. To jest taka. Ja nią zawsze robię gwiazdki. O nie, teraz muszę to jakoś schować, bo muszę to jedną ręką zrobić. Dobra, czekaj, chwila, chwila, chwila. Ty, myślałam, że już spodnie pobrudziłam. I dosłownie muszę to jedną ręką zrobić, bo nie mam gdzie położyć, żeby był git, jakby tam. Nie, tak będzie musiało być. Takie gównianie trochę, nie? Wiecie.
Dobra, muszę tak szybko zrobić, bo mi zaraz... Ej, nie, nie jest git jak na razie. Taka kam... Nie, nie jest git. Nie jest git. Oj, przybliżyłam się. Dobra, musi być taka kamera, żeby było git. Trochę gówniana, ale jest dobra. Przepraszam za moje włosy, naprawdę przepraszam. Tak mnie one wkurzają. Dobra. To jest... Tu mam taki jeszcze korektor zero trzy. Szczerze? To był mój pierwszy. Chyba i on jest super, naprawdę. Tu jak coś są spodnie, jakby widać będzie, bo mi się ucięło nagrywanie, ale nie widać. Nie, nie zwracam uwagi. Dobra. Taki pędzelek. On pachnie tym pudrem. On jest od pudru. Kocham. Dobra, teraz do ust taki od... Tu jest brudny od konturówki. Ja umyję to kiedyś, naprawdę. Jakby mi to nie przeszkadza, okej? Więc... E, oceniam szczerze, superowy. Więc kocham, kocham. Tusz do rzęs teraz pokazuję, bo ogółem Sky High e, od Maybelline. Co to jest? Czemu tu mam białe? What the hell? To nie jest łupież. What the f... Dobra. Od Maybelline, ani od niczego. Zawsze od Maybelline używam Sky High tusz, ale zobaczyłam taki na promocji, taki wiecie, już tak się pokazuje. Taki. Stwierdziłam, że wezmę se na próbę. Kocham, zakocham się, najlepszy. dziesięć na dziesięć. Dobra, tak, ta, tak wygląda szczoteczka, bo to jest dwa w jednym, to już wydłużająca. Wygląda wydłużająca szczoteczka. A tak wygląda zwyczajna. I tu ma takie pokrętełko. No. Kurde, ubrudziłam sobie już palca, będę musiała to zmyć zaraz. No. A fajną ma konsystencję. Nie, ja się to rozmazałam przez przypadek. Jestem czarna! Jestem czarna! Dobra. Mogę teraz pokazywać chyba produkty. Ja nie mam wszystkiego, nie mam... Ej. Ej, nie mam spakowanych... Nie. Nie mam połowy rzeczy do makijażu, tutaj nie dałam. Gdzie ja je mam? Bo ich nie ma nigdzie.
Nie ma. Ej. O, tu jest, Jezu. Myślałam, że mój róż. Tu mam taki róż z Everybody London. To jest odcień Berry P, P, Pearl. Super, mój ulubiony też. Też dziesięć na dziesięć. Teraz mogę w sumie pokazywać odcienie różne. To jest takie. Tu jest od taki od Eveline i to jest moje kolory ogółem. Więc tak wygląda. No, jest brudny trochę z tyłu, nieważne, dobra. Z Bielendy tak wygląda utrwalacz. Jakby ktoś w ogóle chciał zrobić, no to screena, nie? On to pokazuje. Dobra, tu jest y, mój tusz do rzęs taki. Ja mam... Kurde, ej, nie ma ostrości tutaj. Dobra, nie ma ostrości. Muszę jakoś tak się bawić z tym. Taki. Przepraszam, bo ostrości tu nie ma. Muszę dać chyba tu jakoś. O, taki. Taki, ale już go chyba nie ma w sprzedaży, ale taki mam. Nie wiem. Jakoś tak. O, tu jest jeden black. Jakby no. Dobra, to jest taki róż. On szczerze jest super jak na początek. To jest tu zero cztery odcień. Ten korektor pokazywałam. Taki jest. Yy... Oczywiście tu ma normalny taki fiu. Tu ma gwiazdki. Taki eyeliner. I z Eveline, Eve, Eveline. To jest mój puder. Taki. Tak z tyłu. No. Teraz w sumie... O Jezu. Oła. Teraz w sumie pokażę e, ten róż z Everybody London. To jest taki tusz. Tusz, Jezu, róż. Taki. Tak z tyłu. Tu macie odcień. No i to jest to. I e, chwilę, zaraz powiem resztę. Ogółem, przepraszam, jak ten film jest jakiś krótszy, ale to chyba tyle dzisiaj. I chciałam w ogóle daily zrobić, ale nie zrobię. Chyba nie zrobię, bo szczerze bym musiała za dużo nagrywać. Jak ja teraz nie radzę z filmami, a nie mam daily, co dopiero jak będę miała daily. Dobra, to tyle na filmie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No super jest. Nastawienie jest super. Dobra, za, za niedługo będzie film, może za tydzień, może jutro. U mnie to jest spontanicznie. Ten kanał radzę e, codziennie sprawdzać, bo nie wiadomo, kiedy będzie następny film. Dobra, to tyle na dzisiaj. Pa, pa!